Hej, siemanko, witajcie, ja jestem Remek, a to kolejny odcinek, już trzeci Wiedźmina Dzikiego Wierzgona. Witajcie, moi drodzy. I na wstępie muszę wam powiedzieć, mam, mam dla was prezenty. I, i, i to są, to są takie małe dupsy, ale może kilka osób będzie z nich zadowolonych i będzie szczęśliwie, jeśli coś takiego by wygrało. Ja wiem, że te prezenty nawet nie stały obok tych, które Roya ufunduje na paintballu, ale, ale myślę, że kilka osób, które po prostu wystarczy dać łapkę w górę pod tym filmikiem, skomentować jaką, jaka, jaka jest wasza przygoda z Wiedźminem, czy, czy, czy już kiedyś graliście w inne wersje, jak to w ogóle u was wyglądało. Więc trzeba zostawić komentarz jakiś fajny i zostawić oczywiście łapeczkę w górę. U każdego z tych dodatków będzie koszulka. Czy nawet jak się, nawet jakby dolosował takiego zwycięzcę takiej pineski, to, to jeszcze koszulkę ode mnie dostanie. Także myślę, że nagroda nawet spoko. Torba, kilka znaków właśnie takich na koszulki wiedźmińskich, a zarazem C D projektowych, takich i takich, no i dwie smycze. Mało prezentów, może mi następnym razem uda się coś więcej załatwić. Jeśli byście chcieli też takie, takie konkursy Wiedźmino, na, na wiedźminowskie jakieś gadżety, to też dajcie znać śmiało. Ja z chęcią, z chęcią coś takiego zrobię. Także dajcie znaka, piszcie komentarze, łapkujcie pod tym filmikiem, um, a my lecimy. I moi drodzy, rewolucja! Stała się rewolucja, iż gdyż y, tym razem gram już na pececie, moi drodzy.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Henryk, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie.
E, z konsoli zrezygnowałem, ale tak już wam mówiłem, grałem wcześniej. A niech tu powie, co nie, co?
Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri.
E, I może teraz skrócę, co się stało. Moi drodzy, troszeczkę się przeniosłem w czasie. I nawet bardzo troszeczkę, ponieważ grałem już wcześniej w Wiedźmina. Um, PlayStation to było, to było powielenie tego etapu, który już grałem. Um, I tak, to co się stało? Zabiłem tego gryfa, zebrałem ten szakłak, czyli te zielsko, które miało go, przy, miało go przykuć jego uwagę. Um, znalazłem też myśliwego, pogadałem z nim na ten temat więcej co i jak. E, no i moi drodzy, zabiłem tego gryfa, gdy już zabiłem, to gościu w, w garnizonie powiedział mi co i jak jest z Yennefer. Yennefer przyjechała do gospody w tym miasteczku, w którym tam byliśmy na początku. No i powiedziała: siema, siema Geralt, fajnie cię widzieć, jedziemy do Wyzimy. On się pyta, ale co jest, czemu jedziemy do Wyzimy? A ona mówi, no, no nic, bo tam król z Wyzimy w zamku ma do ciebie, yy, ma do ciebie ofertę. No i pojechaliśmy do Wyzimy, yy, ścigał nas chyba dziki gon to był, tak mi się wydaje, tak, to był chyba dziki gon. Ho, ho! O, wilkumowa! Także mm, ścigał nas tam dziki gon, yy, uciekliśmy, bo tam Yennefer dupła most w most i tam się roztrzaskał i, i tam te dzikie gony nie przejechały. Także zostawiliśmy im, utarliśmy im nosa. Moi drodzy, w Wyzimie dowiedziałem się od tego całego tam króla, że e, Ciri jest w niebezpieczeństwie, bo ścigają dziki gon. E, no i Geralt miał, ma dostać kasę za to, że, e, za to, że ma znaleźć Ciri, ponieważ mamy dobre relacje, a on, on się z tym królem nie lubi. Nie pamiętam jego cholera tego, jego imienia. E, No i tam Geralt powiedział, oczywiście pojechał mu po ambicji, Geralt powiedział, nie chcę twojej kasy, wypinkalaj, zrobię to dla, dla, dla własnego, e, no dla siebie to zrobi, dla, nie, dla Ciri, przepraszam, dla Ciri to zrobi. No i mm, dogadali się w końcu, nieważne co kto chciał, on i tak uratuje tą Ciri. No i jesteśmy w poszukiwaniach właśnie w tym momencie. No i jak sami teraz widzieliście, taka scenka powiedziała o tym, że aha, w ogóle mamy też inną mapkę oczywiście. Znajdujemy się teraz w y, ziemi, ni, w, w ziemi niczyjej, Velen, ziemia niczyja. E, a wcześniej byliśmy właśnie w tym Zamku Królewskim w zimie, a zanim do tego zamku pojechaliśmy, to byliśmy, pff, nie wiem, na początku gry. E, w Białym Sadzie? Raczej, nie wiem, gdzieś tam byliśmy, no nieważne. No i jesteśmy w tym momencie już troszeczkę dalej, co nieco przyszedłem, co nieco poziomu też wbiłem, ponieważ moja postać zyskała też kilka punktów, które, które wcześniej też na odcinku nie rozdawałem. Ekwipunek też się troszeczkę zmienił. Miałem już też przyjemność grać w tą gierkę, nie pamiętam jak, ale gdzieś tam w gospodzie kogoś zahaczyłem i grałem w te karty. Też fajna gierka, musimy to ponagrywać. No jesteśmy w etapie, w którym już teraz jestem. Gram na P C, tak jak powiedziałem, bo niestety, ale niestety. Niestety, niestety, ci, którzy mm, myśleli, że będę grał na konsoli, niestety jednak gram na P C, ponieważ jestem miłośnikiem tej oto konsoli. Eee, pozwolicie, że sobie, że się prześpię, bo chcę, chciałbym, żeby jednak dzień był tutaj w tym momencie, a nie, a nie noc. Nie lubię, nie lubię chodzić po szczególnie deszczowym wieczorku. Teraz nie możesz... Aha, bo na koniu stoję. Siedzę na koniu! No i moi drodzy, lecimy z tym koksem. Naprawdę, ja jestem zajarany Wiedźminem i uwierzcie mi, że to, no, to, to się nie skończy na czterech odcinkach. Nie, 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 nie. Czemu nie mogę tego zrobić, ty głupi gnoju? Co jest? Wilki, może dlatego. Wyciągamy stalowy miecz, ponieważ stalowy miecz służy do tego, by zabijać ludzi i inne dzikie zwierzęta. Stalowy, dobrze mówię? Wy pizdeczki! Ty mały, głupi gnojku. Te psy nie są takie... BIM! Szachmat, dziwko. Mamy ich. Mm, co chciałem powiedzieć? Tylko, tylko sprawdzę, czy się przypadkiem nie mylę. Dobrze mówię? Stalowy do zabijania, do zabijania ludzi i dzikich zwierząt, a miecz srebrny do wszystkich innych potworów i innych gówien, które spotkamy w tym przezajebistym świecie. Moi drodzy, lecimy dalej z tym koksem. Chciałem wam jeszcze tylko powiedzieć... Aha, chciałem powiedzieć. Chciałem w ogóle tą medytację przeżyć, przeżyć, zrobić kuźwa i tyle. Ponieważ chciałbym mieć ten, ten poranek. Okej, Geraldziku, czy ty się wyspałeś? Mam nadzieję, że tak. Geraldzi z Livii. Z Rivii, Jesus. Gdzie tu są jeszcze wilki? Słyszę jakiegoś wilka. Zupełnie inaczej się to prezentuje, nie? Zauważyliście? Miałem już przyjemność walczyć z, z gulem. Gul? Gulem. Z gulem. Ale był tak silny, że musiałem odpuścić, bo naprawdę skurczybyk miał chyba dziesiąty level i tą ikonkę obok siebie tej szczęki, także był ciężkim graczem, wrogiem jak dla mnie na, na takiego jeszcze słabego gracza, ponieważ tak jak mówiłem, mam trzeci level i ledwo co połowę expa kolejnego, także no nie jest to za dobry wynik, będziemy to jeszcze dopracowywali. No i tym aktualnym moim, moim, moją misją jest Nilfgaardzki łącznik, udaj się do karczmy na rozstajach, bo tam jest ten właśnie mm, gościu, który wie coś na temat tego, gdzie znajduje się Ciri.
Jedź, płotka.
Albo jene...
Chyba Ciri, tak, Ciri. No jakieś informacje mi przekazać, nie pamiętam dokładnie, bo, bo uwierzcie mi, ten początek gry mi się już przewielał kilka razy i już jestem pogubiony w tym. Wiem tam, wiem, że mam tam jechać i, i, i tamten element gry musimy e, teraz kontynuować. No jedziemy tą ścieżką, którą teraz mamy, nie? Przed siebie! Aha, e, a Vesemir pojechał gdzieś tam na jakieś, nie wiem, zadupie i zostawił nas samemu, także jedziemy już samemu bez Vesemira i, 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 i tyle, no. Bo Yennefer dołączyła do tego gościa, który był w tym zamku w Wyzimie i, i, i to jest też jej misja zarazem, ale nie wiem, gdzie ona teraz pojechała, nie pamiętam.
Obcy nadchodzą! Ratuj się kto może!
Ryj tam, cio. Jestem dobrze nastawiony na was.
Jak usłyszą, że i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
Siema.
To ją zarżnę i schowam pod łożem, a nie oddam tu bratom.
Kto kogo zerżnie, to zaraz zobaczymy kolego. Podpal. To jest też fajne, bardzo mi się podoba ten motyw zapalania i zgaszenia światła. Dobra, idziemy do gospody. Nowe zdanie, nilfgaardzki łącznik. Pytaj agenta. O, dobra. No to pytamy. Siema.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Jakby co do tego już nie, nie, nie grałem, także wiecie, że to jest dla mnie nowy etap gry. Tego, tego już nie robiłem. Ktoś przyjechał.
Zabieraj się stąd, otworzę ci tylne drzwi.
Jesteśmy Geraltem z Rivii. Geraltem. Zawsze się myliłem, jeśli o to chodzi. Nie skończyłem pić.
Jeszcze nie wypiłem.
Będzie się działo.
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Coś czuję, że będzie jakaś...
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę.
Lubię takie kwestie, to jest zajebiste, naprawdę.
Wchodzę do chałupy, a tam stoi wsi.
Mogę z nim pogadać?
Cuchnie od ciebie trupem, wynoś się.
Ger- Geralt, ja bym tego tak nie zostawił. Da się nim wpinkolić, czy nie za bardzo? Naklepmy im.
Jak nie rozumiesz ludzkiej mowy, to ci wytłumaczę żelazem, skurwysynu.
O ty głupi gnoju.
Jak do chuja?
O wy piczki, dwóch na jednego, tak? Ja wam kuźwa dam.
Wow.
Głupie picze.
Zginiesz, łajza.
A, wiedźmińskich znaków mi brak. Dobra. Wypiję sobie jeszcze groma, który wzrasta dzięki niemu moja energia. A raczej moc, przepraszam. No i pozamiatane! Głupie gnoje. Korony, weleński długi miecz. Potem zobaczymy co i jak. Albo sprzedamy mu tego. Skóra, kolejny długi miecz i coś tu jeszcze można z fajnego czeka. Ktoś tu jeszcze idzie. Głupi gno...
Co zrobiłeś z naszymi chłopakami?
O nie, nie, na... nie, bardzo nie lubię.
Nie zabijajcie, panie, to nie ja, gdzie, gdzie bym śmiał?
Gada.
A czemu... Czemu karczmarz z nim gada? What the fuck?
Tam poszedł.
Au! Głupi gnoju! Co? Co jest grane? Czemu... Nie wiem. Mówił do karczmarza, walczył ze mną. Nagle potem schował broń i dostał w pierdziel. Karczmarz, luzuj. Sorki, musiałem tego dokonać. Poczekaj, bo drugi miecz mi wyciąga niechcąco. Chowaj ten mieczor, pokaż, że jesteśmy dobrzy.
Ty wiesz, co będzie, jak się baron dowie o tej jatce? Wyrżnie całą okolicę, zanim ktoś zdąży powiedzieć, że to robota wędrownego mutanta. Baron się nie cacka.
Gdzie jest Hendrik?
Nie rozumiesz, co do ciebie mówię? Baron tego nie daruje.
Uspokój się, człowieku. Twój baron nie jest idiotą i nie pomyśli, że miejscowi wieśniacy gołymi rękami wycięli jego ludzi. Gdzie Hendrik?
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
Wyjdź tylnymi drzwiami, we wsi jest więcej ludzi barona.
Niepotrzebna troska.
Nie chcę, żebyście narobili więcej kłopotów.
Dobrze. A masz coś do kupienia?
Wyjdź tylnymi drzwiami, we wsi jest więcej ludzi barona.
O, dzięki. No dawaj, ja potrzebuję żarcia.
Wyjdź tylnymi drzwiami, we wsi jest więcej ludzi barona.
Kuźwa. No bo ludzie z karczmy mają, handlują żarciem, także warto byłoby się... Się tu jeszcze... A chyba wystarczająco. dziesięć, dziesięć surowego. Właśnie cholera, nie wiem jak surowe mięso przeistoczyć w, w, w ukuchcone. Naprawdę, nie mam bladego pojęcia jak tego dokonać.
Trochę jeszcze nad tym, nad tym tutaj walczę, jeśli chodzi o obsługę, ale zobaczymy, może prędzej czy później się ogarnę w tym. Dobra, tylne wyjście jest w tym miejscu. No jest ich więcej. No dobra. Albo nie. O, makusze, gnój. Dobra, jak chcą walczyć, to poza tą wioską, żeby im nie robić tu kłopotów. Płotka do mnie! Co jest z płotką? Halo, płotka. No tam gdzie stoi. Dobra, jak się odsunę, to na nam przyjdzie potem. Nie, nie ma co z nimi walczyć. Szkoda, szkoda czasu, szkoda mm, życia. Płotka? Teraz? Jest moja mała. Chodź tu, kochanie. Jezu, gdzie się w tych krzakorach schowałaś? Dobra, pędzimy. Coś tu w ogóle biega. Nie wiem, na czym polegają te znaczniki czerwone. Coś tu się znajduje, czy co? Ja nie wiem.
Uuu.
Nie wiem, zniknął ten znacznik. Nie wiem, nie, nie znam tu jeszcze wszystkich rzeczy w tej, w tej gierce.
Tempo, tempo!
Ale interfejs to jest kwestia czasu, trzeba to poznać i przegrać po prostu troszeczkę, żeby się nad tym wszystkim ogarnąć i nauczyć tego. Brzydka pogoda, nienawidzę deszczu. A tu jest całkiem spoko, nie jest aż taki, nie, taki, taki, taki zły jak w Minecrafcie chociażby. <laughs> Płotka, biegnij. Cwałem, cwałem płotka! Nie wiem co za miejsce, ale lecimy dalej.
Dalej.
trzysta kroków do celu. Ja sobie jakiś znacznik jeszcze na, na mapie określiłem, co to znaczy? Gdzie on jest? Aha, no tam już też byłem. W tym całym mieście. Nie pamiętam, jak się nazywało. Pisze? Brama zachodnia, ale nie pisze, jakie to jest miasto. No nie wiem, ale byłem w tym miasteczku, tam właśnie grałem w te karty i tak dalej. Kupiłem też troszeczkę sobie prowiantu na drogę i... No, całkiem ładna okolica, bardzo, bardzo ładnie się to, się to wszystko jadło, że tak powiem. Bo oglądałem też przy okazji oczywiście lecąc, bie, bie, gdy po prostu przechodziłem, to oglądałem właśnie, jak ten świat się tutaj układa, wszystko prezentuje, także... Jakaś chata. No sprawdźmy. Porzucona, ale może coś ciekawego. No jest tam coś, dobra. Coś będzie. Cicho tam. No i wróg jest jakiś. Bandyta siódmy level. Uuu, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Aha, to jest ten. Tarcza ochronna. Ale wolałbym od ognia bić głupich gnojów. A jeszcze nie mam mocy. Zaraz to się ogarnę.
No to masz przejebane!
Ajdź. No i palcie się, głupie piczki.
I szach mat, dziwko. Uhuhu, jak mu rękę odrąbało. No nie powiem ładnie. Aha, i mój drugi miecz widzę, że jest już w słabym stanie. Trzeba będzie go um, naprawić. Sprawdźmy szybko, który. To jest ten od ludzi zapewne, bo tylko, tylko, tylko z niego korzystam. T. pięćdziesiąt procent. Dobra. Trzeba będzie go ogarnąć potem. Mój stalowy miecz. Dobra, mm, tu są jeszcze jakieś kolejne skrzynki. Hola hola. Talerz. Nie wiem, na cholerę mi talerz, ale może się przyda kiedyś. Sprzedam mu jakiegoś handlarza. Dmuchawiec też za cholerę, nie wiem. Fajka. No to już konkretniejsze widzę rzeczy. <laughs> Może się przyda Geraltowi. Tam jest jeszcze jakiś kolejny. No zabijmy go. Może będzie jakiś fajny drop. I nie sięgłem. Zajebiście. Zniszcz przedmioty. Jeden ze twoich przedmiotów jest w złym stanie, naprawdę inaczej nie będzie ci zero służył. Dobrze. Spokojna głowa. A jeszcze troszeczkę rzeczy ma tego. Czy mi się wydaje. No to wyciągnijmy drugi. Na ludzi nie będzie tak mocny jak ten pierwszy, ale... A, wyciągnął. Czyli jednak... Czyli jednak automatycznie wyciąga ten mieczor stalowy. Pięknie. <clears throat> Okej. Skóra i buzdygan. W ogóle sprawdźmy, jak to szybko postępuje ten, to zużycie. Uuu, już cztery procent uwaliło. No to wystarczy, że jeszcze jakieś kilka potworów czy bandytów spotkam i mieczor będzie się rzeczywiście już kończył. Trzeba na to uważać, żeby się nie skończył. Bo fajny jest. Coś tu za miejsca są.
Hmm, zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I ta mgła.
O, czyli tu był dziki gon. Bo jak zapewne kojarzycie, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak zapewne kojarzycie, to na początku właśnie też mieliśmy... O, tu jednak zmienia ten miecz, nie da się nawet walczyć innym mieczem. Teraz, teraz widzę chyba, że mu pomogliśmy przez przypadek. Ta, bo walczy z tymi psami. Fajnie.
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Spokojnie, już po wszystkim.
Zapanowany nad jego umysłem. To jest też spoko właśnie, że może ma taką siłę perswazji, potrafi przekonać.
Tak, po wszystkim. Ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się tu stało?
Obstawiam na dzikiego gona.
Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać.
Miałem rację.
Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec już tylko jęczał.
Wspaniale.
Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój.
No to wiemy, że możemy już nie liczyć na pomoc Henryka, którego dziki gon rozkuźwił. Ładniej mówiąc. Szczerze mówiąc, nie wiem, co teraz możemy zrobić. Znajdź agenta Henryka. No to co jest? On, że... To nie był on, tego, którego zabili na końcu?
No już, już.
Czy co, mylę się?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. No tak mi się przynajmniej wydawało, chyba że nie słucham ze zrozumieniem.
Rusz się!
Aha, sprawdzamy jego chatę. No dobrze myślałem. Jesus Christ.
Torturowali go.
Fuck, jeszcze spalili.
Może coś przeoczyli.
<laughs> Przeszukam spodnie. Geralt, obyś tam nie znalazł dwóch kutasów.
Przeszukam mu kieszenie.
A, kieszenie, czy jednak nie spodnie.
Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza, zimny jak lód. Nic tu nie ma. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza.
Może pod łóżkiem. Szkoda, że Wiedźmin, Wiedźmin nie jest w pierwszej perspektywie. Naprawdę podjarałbym się. Ale zawsze był w drugiej. Chyba gdzieś na zewnątrz. Coś tu musi być. Hmm. Przeoczyłem coś. Od czego są wiedźmińskie zmysły? Głupi jestem. Zbadaj. Zapomniałem o tym.
Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać.
Aha. No to mamy jakieś ciekawe miejsce. Magazyn? Sorki, kamera. Ten. Magazyn jakiś.
Hmm, ciekawe. Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie.
Ciekawe tytuły notatek.
Poszukiwana pijany wieprz. Konflikt z wiedźmą, konieczna ostrożność. Poszukiwana, od tego zacznijmy.
Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi.
Konflikt z wiedźmą.
Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę, porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje.
Czy pijanego wieprza?
Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu.
Cio.
Powód nieznany. Porozmawiać z baronem.
Czy jednak do barona trafimy? Zapewne będzie miał nam za złe to, że zabiliśmy jego ludzi. Zajebiście. Konieczna ostrożność.
Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak.
I podsumowania.
Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma.
Dobra.
Zaraza.
Okej, here we go. Zapal, zapal. Coś tu jeszcze może znajdziemy ciekawego, kto wie. No, korony. Zadanie ukończone. Nilfgaardzki łącznik, polowanie na czarownicę. V, śledzenie zdarzenia. Polowanie na czarownicę. Znajdź wiedźmę na własną. Krwawy baron, nowe zadanie. To potem sobie to zadanie tam ogarniemy. One są też tu wszystkie w tym miejscu są gdzieś dostępne zadania, proszę bardzo. I tu możemy sobie wybrać, które potrzebujemy. Sugerowany poziom, sugerowany poziom. O Jezus Mario, dziesiąty, szesnasty. No to na początek śledzenie Ciri, czyli różne miejsca dowiedz się, czyli przy Velen, na Novigardzie. Aha, czy od tego możemy zacząć? Piątego poziomu jeszcze nie mam, no ale myślę, że dobra, ale zacznijmy od tego, dobra. Mogę to śledzić? Mogę to śledzić. A mogę dwa śledzić? Nie. Dobra. Pierwsze się dowiem tych wszystkich rzeczy po drodze. Ciri. Zaginiona Tamara, która ona mogła... Aha, to jest córka Krwawego Barona. W sumie spółka czeka wysoka nagroda. No to już zapewne wiem, czego będzie chciał baron w zamian za informację o Ciri. Fuck logic. Proste jak cholera. Znaczy tak się domyślam, zobaczymy jak będzie tak naprawdę. Go. Idź, Geralcie, idź.
Moi drodzy, w zasadzie widzę, że już się nagrałem tego trochę. Myślę, że tyle wystarczy, bo też w zasadzie jest już dosyć późno, ja zaraz muszę, zaraz muszę spadać z domu. A jeszcze to muszę zmontować. Moi drodzy, no kurczę, dziki gon jest cały czas krok przed nami. Musimy go dogonić i pinkolić mu, ale zgaduję, że to będzie dopiero pod koniec tej gry. <laughs> Także póki co zostaje nam śledzenie, śledzenie różnych innych misji, które mm, dążą do tego, by znaleźć Ciri przed dzikim gonem. Moi drodzy, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że chcecie więcej Wiedźmina, e, godnego zastępcy Skyrima na moim kanale. Oby tak było i oby tak, i mam nadzieję, że tak będzie. Ja lecę, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.